Kochani, witam Was bardzo serdecznie na czytaniu na miesiąc listopad. Wszystkie osoby spod znaku byka. Zrobimy dzisiaj czytanie ogólne. Karty zostały już przetasowane tak porządnie, także zaczynamy. Zobaczymy, co tutaj do Was idzie, jakie energie tutaj do Was przychodzą i co to się będzie w tym miesiącu, listopadzie, działało u Was. Miesiąc już się zaczął. Troszeczkę spóźniona jestem, ale, ale najważniejsze, że jestem. Ok, kochani, energia ogólna dla byka na, na miesiąc listopad jest dziewięć buław, coś z przeszłości, rydwan, co się w tym miesiącu uda, jest głupiec. Teraz tak, co się może nie udać, albo co będzie przeszkadzać. Tutaj jest rycerz monet. Wyzwanie dla Was na ten miesiąc. Dziesiątka buław. Wy w tym miesiącu. Paź buław. Co do Was idzie z otoczenia? Jest dziewięć mieczy. Rada albo ostrzeżenie. I tutaj no, mamy dwie karty. Kochani, jest y, trójka, y, trójka y, monet i tutaj do tego jest, jest rycerz, y, rycerz y, kielichów i rezultat, albo z czym idziecie w przyszły miesiąc. Jest dwa kielichy. Ok. Zaczynajmy, kochani. Dziewięć buław jako mm, energia ogólna tego miesiąca. No i to tak by wychodziło w sumie z tego, co, co tutaj też jest z przeszłości, jest tutaj ten rydwan, czyli wykonaliście jakieś zadanie, kosztowało Was ono dużo energii, dużo poświęcenia, dużo jakiegoś takiego zaangażowania w to wszystko, czy to w związek, czy to w, w pracę, finanse, no, w, co, w coś tutaj, cokolwiek. Tak jak już mówiłam na innych filmikach, jest to czytanie ogólne, także nie będzie rezonować z wszystkimi. Wiadomo, można poszukać odpowiedzi czy jakiejś podpowiedzi na innych kanałach lub sprawdzić swój ascendent i zobaczyć w ascendencie, może tam coś znajdziecie dla siebie. Także tutaj jest dla osób, które miały na przykład taką sytuację w życiu, że gdzieś nad czymś czy poświęcały się, czy też dużo swojej energii dały z siebie, żeby na przykład coś wykonać, czy ulepszyć związek, czy na przykład dużo się uczyły i są gotowe na przykład teraz na to, żeby po nauce zacząć coś nowego. To jest takie To jest takie jakby spoglądanie na, za z tyłu za siebie, co się, co się udało dokonać. No i tutaj się sporo działo, no bo to karta jest właśnie rydwanu, która właśnie mówi o tym, że, że dużo, dużo się, dużo, dużo się działo, dużo rzeczy było, na przykład trzeba połączyć i pracę, na przykład i, i, i prowadzenie domu, i, czy, czy po prostu związki były na przykład na odległość. No tutaj dużo, dużo rzeczy można dokonywać. Może ktoś po prostu zdecyduje się też na to, że zamieszkają razem jakieś osoby, to również ta karta może mówić, ale to właśnie jest pokazane, że dużo, dużo, dużo się działo, dużo, dużo czemuś tam się poświęciłeś i teraz jakby czekasz na, na efekt tej, tej pracy. I co się może udać, kochani? Jest tutaj karta głupca, mówiąca o tym, że uda się jak właśnie jakiś nowy początek, czy to pracy, czy to nowego, czy to na przykład wspólnego zamieszkania razem, czy na przykład dużo czasu spędziliście na to, żeby poprawić relacje w waszym związku, to tu również się pokazuje, że, że tutaj coś nowego się u Was w życiu pojawia i że jest szansa na to, jeżeli się na to zdecydujecie oczywiście. Co może przeszkadzać? Czy co może się nie udać? Myślę, że tutaj może chodzić, że jakiś po prostu, może to nie, nie przynieść jakichś finansowych super korzyści, tak? Czy, czy też może, tylko że to są małe rzeczy, nie? Bo to jest rycerz, czyli to są takie jakieś małe, małe rzeczy związane z finansami, to nie jest nic wielkiego, jakieś takie po prostu, czy drobne wydatki mogą się pojawić u Was w tym miesiącu, czy też po prostu gdzieś tam będziecie musieli coś ekstra zapłacić, no coś, tak, coś takiego, ale to takie naprawdę nie jakieś duże, wielkie kwoty, tylko coś tam takiego z finansami związanego. Wyzwaniem dla Was będzie, jeżeli ktoś stoi przed pytaniem takim, czy dam radę, czy sobie poradzę, czy, czy jestem w stanie udźwignąć to wszystko, bo na przykład robicie tam ileś rzeczy naraz, czy, czy na przykład ktoś zdecyduje się, że jednak chce iść w innym kierunku, czy, czy coś zrobić, no tutaj te, te karty będą wtedy, ta karta wtedy pokazuje, że będzie to dla Was wyzwaniem, czyli będzie Was to kosztowało dosyć sporo energii, dosyć sporo jakichś tam wyrzeczeń, no ale będzie warto, tak? Bo ta karta mówi, że rzeczywiście Ty dasz radę, nie ma, nie ma, nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś Ty nie mógł dać rady, tylko może być po prostu Ci ciężej w tym miesiącu, z tym udźwignięciem tego wszystkiego. Ty w tym miesiącu, no właśnie tak jak tutaj jest, coś się uda, jest nowy początek i paź buław jest otwarty na naukę, otwarty na nowe rzeczy, otwarty na nowe doświadczenia, na, na, na tu jest jak najbardziej też pokazane, że mm, ktoś na przykład szukał y, jakiejś drugiej połówki i, i znalazł ją, tak? I on się uczy na przykład No nie musi się uczyć, ale to jest początek, bo to jest, paziowie to są młode osoby energią, ale też mówią o początku czegoś, o, o, o zaczynaniu czegoś, o właśnie o dokształcaniu się, czy to jak najbardziej, jeżeli ktoś szuka pracy, to jak najbardziej te wasze maile, to wszystko, co było wysyłane, to teraz wy jesteście na etapie, że tak, zaczynamy, zaczynam pracę, zaczynam się jakby, jakby, jakby to powiedzieć, kochani, zabrakło mi wyrazu, wdrażać się w, w pracę, w nowe obowiązki. I teraz tak, kochani, co idzie z zewnątrz? Z zewnątrz tutaj do Was idą jakieś właśnie takie y, jakieś wiadomości może, y, które Was troszeczkę zestresują. Ale wiadomo też, że jak idziesz do nowej pracy, to y, te pierwsze dni są stresujące, bo nie wiesz co, nie wiesz jak, nie wiesz gdzie. Y, tak samo nawet jeżeli spotykasz się tą nową osobę, y, czy decydujecie się na przykład na zamieszkanie razem, no to również są takie Y, gdzieś z tyłu głowy, czy jest jakiś tam taki stresik. Z jednej strony się cieszysz, a z drugiej strony jest gdzieś to tam mm, jakieś takie, czy, czy na pewno y, sobie poradzicie. Ale też y, ten stres może być związany, ten stres trochę właśnie Wam przychodzi z zewnątrz troszeczkę, jakieś stresujące sytuacje i dlatego tutaj w tej karcie może jest to, że będziecie czuli się taki troszeczkę y, jakby zestresowani i, i, i to y, będzie Was napełniać tym, czy Wy sobie na pewno y, tutaj poradzicie z tym wszystkim. Chociaż ta karta mówi, że zawsze sobie dasz radę. Y, wasze tutaj rada i rada ostrzeżenie. Słuchajcie, rada jest taka dla Was, że jeżeli ma to związek, to co, czym się będziecie zajmować, czy w jakim kierunku idziecie, ma to związek współpracą, czyli tutaj, słuchajcie, jeżeli to dotyczy osób, które na przykład zdecydują się razem zamieszkać, to kochani, tutaj piękna karta mówiąca o kompromisach, o współpracy, to, i to pięknie się z takim z uczuciem serca, tak? Pięknie się to układa. Jeżeli do nowej pracy idziecie, to również pokazuje się tutaj, żeby by otworzyć się serdecznością na, na, na przykład na kolegów z pracy, być osobą otwartą, i bo tutaj od nich możecie czerpać pomoc. Ktoś Wam może tutaj dużo, dużo pomóc. Jakaś osoba, może to być mężczyzna, i który Wam pokaże na przykład, no chociażby oprowadzi po nowej firmie, czy też, czy też pomoże poznać tajniki jakieś tutaj firmy. Także tutaj pomoc na pewno otrzymacie od jakiejś osoby. I kochani, piękna karta na koniec dwójki kielichów, mówiąca właśnie o tym, że czy jeżeli chodzi o miłość, że to, to taka po prostu pięk-, najpiękniejsza karta z, mówiąca o miłości, czy jeżeli firmy, to podpisywanie umów, znalezienie właśnie tego osoby na przykład do jakiegoś kontrahenta, czy też podpisywanie umów wszelakich, to jest również Jeżeli chodziłoby o to, jak już wcześniej mówiłam, że na przykład zaczynacie razem mieszkać, to również piękna pełnia taka, Wy będziecie taką pełnię tworzyć razem i, i, i dom, i, i Wasz związek tutaj naprawdę dużo na tym zyska. Także kochani, y, może Wam się wydawać coś, y, czasami może Wam się wydawać w miesiącu listopadzie, że coś Was przerasta, że coś jest trochę za ciężko, mogą przyjść jakieś takie niespodziewane nowiny, wiadomości, które Was troszeczkę zestresują, ale tutaj Wy sobie jak najbardziej z tym dacie radę, ogarniecie, że tak powiem, wszystko. I, i tutaj no naprawdę fajny, fajny, fajny miesiąc się szykuje. No mówię, lekko, lekko zestresowane, ale to chyba, no tak to w życiu jest, że musimy się nieraz troszeczkę zestresować. Kochani, zapraszam Was serdecznie już teraz na, na czytania grudniowe. Mam nadzieję, że już uda mi się je zrobić tak jak zawsze, takie dłuższe czytania. Niestety nie było w miesiącu w październiku czytań, no ze względów tutaj osobistych naprawdę nie miałam czasu i dużo się działo. Następnie, kochani, w grudniu pojawi się również czytanie już na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Takie też już konkretne czytanie, dłuższe, myślę, że takie z pół godziny na pewno ono będzie trwało. No i kochani, dziękuję Wam bardzo za wszystkie subskrypcje, za komentarze, za lajki. Bardzo mi tutaj pomaga w rozwijaniu kanału. W listopadzie również kanał obchodzi pierwszą rocznicę, także planuję tutaj dla Was jakąś niespodziankę. Jeszcze dokładnie nie zdecydowałam się, co to ma być, ale dam Wam znać. Myślę, że zrobię post i, i, i dam Wam znać, co i jak. No kochani, także dziękuję Wam bardzo za to, że tutaj ze mną jesteście. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w kolejnych miesiącach. Pa, pa!